Cześć, z tej strony Mirek, witam Was na kanale Technologiczni. W tym filmie zaprezentuję Wam konfigurację routera od Tendy, jest to model 4G07. Jest to router, jak już pewnie wiecie z mojego kanału, a jeżeli nie, to chętnie Wam powiem. Router, który łączy w sobie dwie technologie, są to technologie jest to technologia ethernetowa, czyli typowo kabelek, i technologia mobilna, technologia 4G, czyli LTE. W tej chwili jesteśmy zalogowani do ustawień routera. Aby się zalogować do tego routera, należy wprowadzić adres 192.168.0.1 i podać hasło, które wcześniej skonfigurowaliśmy w kreatorze konfiguracji. Następnie po lewej stronie mamy menu. Menu jest bardzo proste i wszystko w języku polskim, co może być dużym ułatwieniem dla wielu osób. Status internetu. Tutaj mamy informację, czy router połączony jest z internetem za pomocą i teraz albo karty SIM, albo połączenia ethernetowego. Jeżeli widzicie taki stan jak w tej chwili, to oznacza, że karty SIM nie ma, Ethernetu również. Można kliknąć sobie tutaj na kartę SIM, zobaczyć, czy karta jest zainstalowana, czy jest widoczna, no i czy jest jakakolwiek nazwa tej karty. Jeżeli nie ma, tak jak w moim przypadku, no to już więcej tutaj nie zrobicie. Teraz kolejna aktywna ikonka to sam router. Tu przechodzimy do informacji o routerze, takich jak czas systemowy, czas nieprzerwanej pracy, wersja sprzętowa, informacje o sieci LTE, status LAN, status Wi-Fi, status IP wersji 6, czyli praktycznie wszystkie statusy konfiguracji tego routera. Online. Tutaj możemy sprawdzić, jaki komputer jest podłączony. Możemy sobie na ten komputer wejść, możemy go sobie, znaczy na informację o tym komputerze możemy tutaj kliknąć, możemy sobie zapisać na przykład technologiczni, czyli nadać sobie nazwę. Dzięki temu nasz komputer poprzez MAC adres karty sieciowej będzie rozpoznawany jako komputer, w naszym przypadku technologiczni. Wy oczywiście możecie sobie dać jakąkolwiek inną nazwę. Jest to ważne, ponieważ można później te urządzenia przypisywać do czarnej listy i po prostu nie pozwalać im na dostęp. Dobra, ale przechodzimy teraz po konfiguracji naszego menu, czyli pierwsze internet status jest już omówione, następnie ustawienia internetowe i tutaj mamy stan połączenia internetowego rozłączono, ponieważ nie mam podłączonej ani karty SIM, ani Ethernetu. Gdyby były, to <clears throat> Oczywiście byłaby informacja o połączeniu. Dane mobilne, możemy je włączyć bądź wyłączyć. Roaming danych jest wyłączony. Niektórzy operatorzy, tak jak na przykład Play, działają bardzo dobrze na roamingu, nie ma żadnych dodatkowych opłat i wtedy tą opcję warto włączyć. Preferowane sieci 4G czy 3G. No oczywiście, jeżeli zależy Wam na jakiejkolwiek lepszej prędkości, to powinno być zaznaczone 4G, ale jeżeli zależy Wam na komunikacji na przykład choćby VoIP-owej albo no nawet jeżeli ten internet będzie bardzo słabo działał, ale zależy Wam na tym, żeby jednak nieprzerwanie funkcjonował, na przykład na cele jakichś centralek alarmowych, a macie kiepski zasięg, to wtedy warto jest ustawić 3G. Jeżeli nie wiecie, jaką macie sieć, chcielibyście najlepszą, jaka jest dostępna od danego operatora, to ustawiacie preferowane 4G i wtedy router sam się dopasuje do sieci, jaką widzi. Nazwa profilu, tutaj te dane tutaj powinny się pojawić w momencie, kiedy włożymy kartę SIM. Czy tak się stanie, to zobaczycie na następnym filmie, w którym będę testował właśnie połączenie mobilne. No i na samym dole mamy bardzo ciekawą opcję. Jest to opcja Failover. W tej chwili domyślnie jest wyłączona, ale możemy ją oczywiście ręcznie włączyć i do czego ta opcja służy. Mianowicie, jeżeli będzie sytuacja taka, że jedno z połączeń zaniknie z niewiadomych przyczyn, powiedzmy będzie awaria, to router wtedy automatycznie zawsze zacznie łączyć się z dostępną siecią. Powinno to wyglądać w ten sposób, że jeżeli łącze WAN-owe przestanie działać, to LTE w tym momencie przejmie jego rolę. Oczywiście musimy tą funkcję włączyć. Możemy tutaj sobie nadać pewne uprawnienia, jak PPPoE, dynamiczny adres IP lub statyczny adres IP. Najłatwiej oczywiście wybrać dynamiczny adres i DNS również automatycznie, wtedy nic już nie konfigurujemy. Ale to jest oczywiście taka bardzo podstawowa konfiguracja dla 99,99999% użytkowników domowych wystarczy. Dla użytkowników biznesowych może mieć to pewne znaczenie, ale to już na inny film. Dobra, te opcje sprawdzone, więc patrzymy kolejna kategoria. Ustawienia Wi-Fi. Tutaj mamy troszeczkę ustawień, możemy zmienić nazwę sieci Wi-Fi i hasło. Możemy sieć ukryć, wtedy komputery nie będą jej widziały, a połączenie będzie wyglądało nieco inaczej.
Harmonogram Wi-Fi. Tu możemy sobie harmonogram uaktywnić i po uaktywnieniu takiego harmonogramu możemy wybrać czas, kiedy ma nasz router się to znaczy nasz router ma wyłączyć moduł Wi-Fi i kiedy ten moduł Wi-Fi ma włączyć. Czyli powiedzmy od północy do 7 rano z Wi-Fi nie korzystamy, to bez sensu, żeby router działał w pełnym zasięgu, zużywał pełną moc, czy tam znacznie większą moc zasilania niż w przypadku wyłączonego Wi-Fi. A oczywiście jest jakiś aspekt jeszcze promieniowania. Gdyby na przykład router stał w sypialni, czy w jakimś, chociaż nie poleca się stosowania routerów w miejscach, w których śpicie, ale czasami tak się zdarza, że jest to blisko pomieszczenia sypialnianego, albo wręcz właśnie w sypialni, czy tam w jakimś pokoju dziennym, gdzie akurat śpicie. Nie ma sensu, aby router wtedy miał uruchomione Wi-Fi. Możecie taki harmonogram włączyć i sobie go skonfigurować. Konfiguracja banalnie prosta, jak widzicie. Kanał i przepustowość. Tu możemy ustawić, jaki tryb sieci chcemy uruchomić. Dalej mówimy o sieci Wi-Fi. Następnie kanał, jaki chcemy. Oprócz trybu sieci możemy również ustalić jej przepustowość. I teraz w przypadku sieci 2,4 GHz mamy możliwość ustawienia przepustowości na poziomie 20 lub 40 MHz. Możemy oczywiście rozwinąć i wprowadzić konkretną wartość lub wartość najlepszą dla nas, którą wybierze router. Tak samo przy sieci 5G. Dalej zaznaczam, że rozmawiamy o sieci Wi-Fi. Kolejna opcja to siła sygnału. I teraz możemy wybrać sobie dla każdej częstotliwości siłę sygnału z osobna 2, 4, 5 GHz, ponieważ musicie wiedzieć, że router Tenda model 4G07 działa w trybie Dual Band, czyli działa zarówno w trybie 2,4, jak i 5 GHz. Dzięki temu mamy nawet do 1200 megabitów prędkości Wi-Fi. Oczywiście to ma dodatkowy taki aspekt, że jeżeli nasze urządzenie, które posiadamy, nie łączy się w technologii 5 GHz, to w tym momencie 2,4 jest standardem i połączy się na pewno. I tutaj tak samo można wybrać poziom sygnału średni lub wysoki. Jak dobrać ten sygnał? Słuchajcie, to jest temat na osobny film. Nie zawsze warto ustawiać najsilniejszy, jeżeli znajdujecie się dość blisko urządzenia. Dalej, WPS. WPS to jest funkcja, a jednocześnie przycisk, który tą funkcję uruchamia i ten przycisk pozwala po naciśnięciu na połączenie się z siecią bezprzewodową jednego urządzenia w ciągu 2 minut. Jeżeli się nie połączycie, no to WPS w tym momencie przestaje funkcjonować. Trzeba przycisnąć przycisk WPS no, jeszcze raz. No, w zależności od tego, jaką funkcję klikniecie, czy tutaj, na kliknij tutaj lub na ten numer, to taką metodę wybieracie, czyli albo całkowicie dostęp przez 2 minuty niekontrolowany, małe prawdopodobieństwo jakiegoś ataku, no bo to w danej chwili ktoś musiałby faktycznie przed wami jeszcze się połączyć, albo za pomocą ustalonego pinu, zawsze trochę łatwiej niż hasło. Patrzymy dalej, kształtowanie wiązki plus i to jest tak zwany beamforming, czyli i tutaj mamy bardzo fajnie to wyjaśnione. Ja to pozwolę sobie przeczytać ten opis. Ten router Tenda jest wyposażony w technologię Beamforming Plus, która wykrywa i blokuje pozycję urządzeń bezprzewodowych w sieci, takich jak telefony komórkowe i tablety, a następnie wzmacnia przesłanie sygnału do tych pozycji, aby umożliwić lepsze doświadczenia płynące z surfowania po sieci, grania i odtwarzania wideo. Pokrótce. Anteny, które są zastosowane w tym routerze i praktycznie we wszystkich innych w przypadku Wi-Fi, są to anteny dookólne. Mają jednak możliwość skoncentrowania w taki sposób wiązki, powiedzmy Wi-Fi, mówiąc już naprawdę bardzo, bardzo obrazowo, w to miejsce, w którym nasze urządzenie się znajduje. Oczywiście możemy tą funkcję wyłączyć. I ostatnia opcja to filtr przeciwzakłóceniowy. Można go albo włączyć, albo wyłączyć, albo zrobić auto. Ja szczerze powiedziawszy nie wiem, jak ten filtr funkcjonuje, dlatego też zapytam producenta i jeżeli będą jakieś ciekawe informacje, to zrobię na ten temat osobny film. Ogólnie tego typu filtry w różnych routerach działają na takiej zasadzie, że blokują inne routery, inne sieci od innych routerów i pozwalają na łączenie się komputerów tylko z tą daną siecią, którą macie skonfigurowaną. Więc wpływa to w taki sposób, że teoretycznie przynajmniej sieci innych routerów, na przykład od sąsiadów, nie powinny wpływać negatywnie na waszą sieć Wi-Fi. Ale czy tak to działa? Muszę sprawdzić. Dobra, kolejna opcja to SMS. I teraz możemy wejść w opcję wiadomości, ustawienia wiadomości i SSD. Oczywiście te wszystkie funkcje będą dostępne, jak zainstalujecie kartę SIM w routerze. Tak więc możliwe do przetestowania. No i jest to oczywiście materiał na mój drugi film, w którym będę testował właśnie moduł LTE.
Sieć dla gości, możemy tą sieć włączyć, skonfigurować, zapisać. Sieć dla gości, chyba każdy wie, o co chodzi. Kontrola rodzicielska. No i tutaj widzimy tą naszą nazwę, którą wprowadziliśmy komputera. Dlatego też warto zdefiniować komputery, bo potem jest trudno po nazwie komputera, zwłaszcza jeżeli ona jest jakaś tam domyślna, typu Acer, HP, jakieś numery. Czasami ciężko się zorientować, który komputer jest czyj, więc warto sobie wcześniej pokonfigurować, nazwać te urządzenia. Zawsze to łatwiej zobaczyć, na przykład technologicznie, o, widzę, że zrobiłem literówkę, niż taki MAC adres urządzenia. No i oczywiście mamy czas nieprzerwanej pracy. Jak sobie klikniemy w ołóweczek obsługa, to mamy informację na temat kontroli rodzicielskiej. Jak ona działa, jak ją skonfigurować? Banalnie proste. Możemy sobie skonfigurować czas działania. O, tutaj w ogóle możemy poprawić nazwę technologiczni. O. Aha, okej. Jak to działa? Możemy sobie po pierwsze ustawić harmonogram dostępu do internetu. Ja na przykład pracuję na internecie od godziny powiedzmy 7 rano do godziny powiedzmy 23. Jeżeli sobie ustawię takie godziny, to znaczy, że w innych godzinach dostęp do internetu będzie niemożliwy. I oczywiście w dni tygodnia. Czy to będzie codziennie? Jeżeli nie, to w jakie dni tygodnia? Dobra, limit dostępu do stron. Możemy to wyłączyć lub włączyć. Jeżeli to włączymy, to teraz mamy dwa tryby. Tryb czarnej listy lub białej listy. Czarna lista jest trochę łatwiejsza w konfiguracji, ponieważ możemy tu wpisać konkretne strony internetowe, które chcemy zablokować. Biała lista jest trochę trudniejsza, bo tu musimy podać wszystkie te strony, na które chcemy pozwolić, żeby się otwierały. No, taka lista byłaby dość obszerna, więc warto się zastanowić, co włączacie. Następna opcja to VPN i tu możemy skonfigurować serwer PPTP. Po włączeniu nasz router przyjmuje funkcję serwera, więc możemy nawiązać z nim połączenie poprzez ten właśnie oto protokół. Możemy być jako użytkownicy PPTP, czyli my jesteśmy użytkownikami i łączymy się do jakiegoś serwera, a możemy skorzystać z trochę wyższego zabezpieczenia Mianowicie PPTP łamane na L2TP. Jeżeli to włączymy, to mamy tutaj konfigurację użytkownika, hasło. Oczywiście jest to funkcja bardziej zaawansowana i należy przemyśleć w ogóle konfigurację VPN-a. To jest na zupełnie inny film i znacznie no już bardziej zaawansowany temat niż sama konfiguracja. Ustawienia zaawansowane. Tutaj mamy troszeczkę ciekawych ikonek, tryb pracy. Możemy ustawić, czy ma być to tryb routera bezprzewodowego. W tym momencie wyłączamy moduł LTE, czy tryb routera LTE. Kod do karty SIM. Jeżeli karta SIM jest zabezpieczona, tu wprowadzamy ten kod. Dane mobilne. Tu możemy sobie włączyć limit przesłanych danych. Czasami jest to przydatne. Zobaczcie, tu jest nie tylko limit, ale możemy też włączyć miesięczne statystyki i możemy tutaj informować użytkownika o przekroczeniu limitu. Jest to o tyle ważne, że niektóre usługi mobilne są limitowane, mają jakiś pakiet danych. No i żeby go nie wyczerpać, to warto jest zrobić sobie jakieś limity. Coraz częściej jednak te pakiety są nielimitowane. Ustawienia przepustowości. Tutaj możemy ograniczyć przepustowość. Jeżeli mamy dużo komputerów, dużo urządzeń podłączonych do tego routera, znaczy w ogóle do jakiegokolwiek routera, to czasami warto ograniczyć szybkość przesyłania danych, aby no, nie spowodować, że inne komputery lub inne urządzenia nie będą mogły się z tą siecią połączyć. Aplikacja Tendy. Tu możemy sobie tą aplikację włączyć i po zeskanowaniu kodu możemy sobie taką aplikację pobrać do zarządzania routerem. I to oczywiście możemy sobie ją skonfigurować. Tryb uśpienia. Po włączeniu tej funkcji router po prostu przechodzi w stan standby i po prostu śpi. Nawet nie standby, tylko sleep i wtedy śpi. Kontrolka LED. Tu możemy sobie kontrolkę LED wyłączyć. Jeżeli ją wyłączymy, to wszystkie kontrolki, teraz powiem Wam, czy wszystkie, tak, wszystkie kontrolki zgasły. Możemy oczywiście ustawić harmonogram, żeby nam na przykład nie przeszkadzało. Ja wolę widzieć, co się dzieje z moim routerem i nie przeszkadza mi to, że te ikonki, te kontrolki świecą. Patrzymy dalej. Filtr adresów, MAC adresów.
I tu możemy znowu zrobić czarną lub białą listę poprzez przycisk dodaj. Możemy dodać urządzenia, jakie mamy. Co ciekawe, nie ma zdefiniowanego wcześniej komputera, który dałem, a może będzie w białej liście. O, tutaj już jest. Mogę do białej listy dodać routery. I w przypadku stron internetowych lepiej było wybrać czarną listę, to w przypadku MAC adresów lepiej wybrać białą listę, bo wtedy możemy zdefiniować tylko te urządzenia, które faktycznie mają się do internetu dostać. Zapora. Zapora ma 4 filtry i oczywiście każdy z tych filtrów możemy włączyć lub wyłączyć. Routing statyczny to już troszeczkę wyższa szkoła jazdy, ale jest możliwość skonfigurowania routingu statycznego. DynDNS jest to zabezpieczenie przed atakiem. Jest to usługa, która pozwala na znalezienie waszego zmiennego adresu IP za pomocą dynamicznej domeny. Jak skonfigurować, to temat na inny film. Zresztą już parę razy na kanale ta informacja była. Serwer wirtualny. Tutaj możemy sobie dodać wewnętrzne adresy IP, przekierować porty, pootwierać te porty, czyli z LAN-u do WAN-u, z WAN-u do LAN-u i tak dalej. Czyli otwieramy, przekierowujemy porty. Host DMZ, tu możemy uruchomić tą funkcję i wskazać komputer lub maszynę, która ma być w strefie zdemilitaryzowanej, czyli nie podlegać w ogóle zasadom zapory ogniowej, czyli firewalla. UPnP, ta opcja jest włączona, jest to funkcja, dzięki której komputery mogą same zgłosić do routera pewne oczekiwania w stosunku do przełączenia, czy raczej udostępnienia niektórych usług i wtedy serwer reaguje. Przepraszam, router reaguje, bo oczywiście rozmawiamy o routerze od Tendy. Ustawienia TR096. Po kliknięciu mamy usługę, która pozwala na łatwe oraz, no, można powiedzieć, wysoce skalowalne zarządzanie urządzeniami klientów. Można zastosować do biura, własnego systemu ACS lub użyć go na przykład do konfiguracji już podłączonych, kompatybilnych z tym protokołem urządzeń. Jak ten protokół działa?
Rozkminimy sobie w zupełnie innym filmie, ponieważ jest to usługa nowa. Ja wcześniej w routerach Tendy tego nie widziałem, to trzeba faktycznie gruntownie przetestować. Ustawienia systemu. Tutaj mamy typowe ustawienia już sieciowe, przynajmniej na samym początku. Ustawienia LAN, możemy sobie zrobić DHCP lub wprowadzić ręcznie adresację IP. Rezerwacja DHCP, możemy sobie dodać konkretne urządzenia, MAC adresy, do których przypisujemy adresy IP. Oczywiście mowa o Waszych komputerach w sieci lokalnej. Ustawienia czasu, czyli nasz zwykły zegar, hasło logowania, tutaj możemy sobie wprowadzić nowe hasło, uruchomienie ponowne i zresetowanie do ustawień domyślnych, proszę bardzo, uaktualnienie oprogramowania sprzętowego, kopia zapasowa lub przywrócenie ustawień, które zapisaliście, zdalne zarządzanie, jeżeli włączymy tą funkcję, możemy podać zdalny adres IP i port, na którym będziemy się łączyć, status systemu, czyli powtórka z tego, co mieliśmy wyżej, dziennik systemu, tu mamy informację o logach systemu, co się z nim dzieje i automatyczna obsługa techniczna jest włączona i tutaj możemy skonfigurować planowane ponowne uruchomienie systemu. To wszystkie funkcje, które widzieliście. Mówiłem o najciekawszych, ale jest ich całkiem sporo, dlatego przeszliśmy wszystkie funkcje po kolei. W przypadku ustawień zaawansowanych, ustawienia TR096, tutaj na pewno powstanie film na ten temat osobno. No i oczywiście na pewno powstanie film o testach samego modułu LTE, czyli po podłączeniu karty SIM, jak router się zachowuje. No i interesuje mnie ta opcja, o której wspominałem, failover, czyli przełączanie między jedną technologią a drugą. Na ten moment bardzo serdecznie Wam dziękuję za poświęcony czas i do zobaczenia, do usłyszenia w następnych filmach. A i pamiętajcie, jeżeli macie ten router, to oczywiście podzielcie się opinią, co o nim sądzicie, jak u Was się sprawdza. Na pewno będzie to bardzo przydatne Dla wszystkich osób, które oglądają ten film, które zastanawiają się nad zakupem takiego routera. No i oczywiście dla mnie, zwłaszcza jak komentujecie dość żywo swoje doświadczenia, to pokazuje, że faktycznie moje filmy Wam się podobają. Liczę na like, jeżeli Wam oczywiście się film podoba. No i nie zapomnijcie kliknąć subskrypcję na kanale. To zawsze buduje i wzmacnia pozycjonowanie moich filmów, a myślę, że nie są, a myślę, że one są całkiem fajne i mogą naprawdę wielu osobom pomóc. No to dobra, jeszcze raz dzięki za poświęcony czas i do usłyszenia w następnych filmach. Cześć!